Mówiąc szczerze, totalnie szczerze, na początku miałem lekkiego mindfucka, jak na to patrzyłem, bo nie za bardzo wiedziałem, o co chodzi. Teraz już wiem, że to jest iluzja optyczna. Czy tobie to coś przypomina, Wojtek?
No i to przypomina zwyczajny minecraftowy klocek, a z drugiej strony gwiazdka, no po prostu, no nie wiem, oceniajcie też swoje propozycje, co to jest.
Ja nie wiem za bardzo, co chodzi, ale przede wszystkim wiem jedno. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, bo jak zostawicie łapkę w górę, to może kiedyś będzie więcej Redditów z Wojtkiem. Jak nie wiem, będzie 20 tysięcy łapek w górę, to znowu go wezmę. Więc zostawcie łapkę w górę, jak chcecie go jeszcze zobaczyć.
No, bo nie jestem tu na stałe.
A jutro o 10:00 nowa piosenka Nuba, Noob Techno, więc wpadajcie i słuchajcie, bo będzie się działo i mam nadzieję, że będzie się działo grubo, bo piosenka wyszła fajnie. Widziałeś kiedyś te takie piaskowe opadanki?
To się nazywały te, no nie pamiętam, jak to się nazywało, ale widziałem. Ale widząc po tym, to będzie coś dużego.
To będzie coś naprawdę dużego. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak to spadnie. To pewnie będzie pixel art, ale no duży pixel art. Zdecydowanie chyba największy, jaki widziałem z upadających piasków.
No.
Czy to mu w ogóle będzie lagować komputer? Patrz, on ma to zrobione jakimś takim sposobem bardziej przekminionym. Okej, zgadujemy, co z tego wyjdzie. Chociaż wiesz, musimy spróbować. Na razie, jak dla mnie to jest kaczka.
Dla mnie troszkę lawa. <laughs> No.
Lawa? Albo mapa świata? Czy to będzie mapa świata i...
Tak, to jest raczej mapa, rzeczywiście, bo patrzcie.
Nie, a jednak...
Ale coś takiego przypomina.
Nie, to jednak nie jest lawa. To będzie Steve przy zachodzie słońca albo przy... <gasps> Ja wiem, co to będzie. To będzie taka tapeta minecraftowa, popatrz.
A, tak, wiem!
Ja nawet widziałem oryginał. Widziałeś kiedyś oryginalną?
Tak, wiem, oglądałem ją. Ja sobie nawet na komputerze ustawiłem, ale no wiecie, sformatowałem go. <laughs>
Okej. O kurczę, ale to jest...
Ile on ma pszczół!
No, to jest naprawdę gruba farma pszczół. Zdecydowanie chyba najgrubsza, jaką widziałem do tej pory.
Że takiego czegoś nie widziałem.
Ale jak one tam latają w ogóle ten na górze. Ej, ciekawe, czy jest jakiś limit pszczół w Minecrafcie. Na pewno nie ma. Nie ma limitów przecież niczego w Minecrafcie, więc...
No chyba, że na tym, na bedrocku.
Na Bedrocku, no ale Bedrock, wiesz o tym, że Bedrock jest beznadziejny.
No. Wiem, wiem.
No, widzicie, nawet on to wie. Story Minecrafta, co to znaczy? To znaczy, że...
To ja Minecrafta?
No nie wiem za bardzo OCB tutaj, jakby okej, no redstone, enchanting, nether, ale to nie jest w dobrej kolejności ułożone, nawet gdyby to była historia Minecrafta. No ale rozumiem, no, że jakby na końcu wchodzi do endu, idzie teraz zabić smoka, znaczy no, smoka nie zabi... Aha, i jeszcze jest replay, okej. Podejrzewam, że zostałem protagonistą anime, czyli to będą jakieś efekty pewnie. Aha, widziałeś jakieś takie komendy?
Nie.
Na super miecze, że raz uderzysz i postać sama zabija resztę. A tutaj patrz.
Robi portal, a tam lecą zombie. O nie! O nie!
On tam wbił z mieczem, jakby był gotowy do walki ze smokiem ten zombiak.
No.
<laughs> Jak się mam tego pozbyć? Jakby się tego pozbył ze swojego domu?
No na pewno nie naciskając Tego, nie? Bo to wybuchłoby. No nie wiem.
No, generalnie chłop ma przychlapane, bo to jest gorzej niż komuś TNT w domu posadzić, bo TNT można rozbroić, ale to?
No bo no to nie ma szans. W ogóle nawet śnieżką można to zniszczyć.
Chłop ma przechlapane. Ten pies też już o tym wie.
<laughs>
Zaraz, czy ktoś właśnie skończył piramidę 256 na 256?
I to z nederytu?
No właśnie nie z nederytu całościowo, tylko... <gasps> Ło, co? To działa?
Złoto i nederyt.
Aha, okej, ej, tam jest w ogóle zegar świetlny. Ja ten zegar świetlny widziałem wcześniej na innym poście w Reddicie, więc to jest stały użytkownik Reddita na pewno i jakiś nawet trochę fejmik, bo dużo jego postów się pojawia. No ale ta piramida, no...
Duża jest, no.
No, tak troszkę. Oj, gdyby dodali krety do Minecrafta. Ej, to by mogło być dobre.
Ej, no w sumie tak.
Kopałyby tunele w Minecrafcie.
I ci pod domek.
O, to już nie fajnie.
No ale creepery to też wybuchają i nie są fajne.
No nie. Ja w prawdziwym życiu bierze aksolota, daje mu smycz, rzuca go na suchy ten i z nim idzie na smyczy?
<laughs>
Słuchaj, nie rób tak ze zwierzętami, pamiętaj.
Nie, no nie, no nie mam ochoty.
<laughs> No nie, no nie. A to? Jaka animacja ich! Co jest? Okej. To jest nawet śmieszne, ale ta animacja trwa aż 4 minuty prawie, co jest?
Ej, to długa.
Nie wiem, komu się to chciało robić. W sensie to jest zapętlone, ale po co to aż tak długie jest? O, a nie wiem, czy o tym wiedziałeś, Wojtek, ale wiesz, co to jest? To jest biom kwiatkowy, ale w wersji Flat World. Tak się układają kwiatki w Minecrafcie, w takie kształty.
Tak?
No, tak to jak komórki wyglądają, nie?
Jezu.
Z biologii.
No, no.
Dobra, ktoś zrobił bezużyteczną maszynę, no ale nie, no.
Ale no nie, no satysfakcja mała jest.
No, czyli nie jest taka bezużyteczna w sumie.
No.
O, a to co? Wow!
Jakiego miał farta? Widzieliście to?
Tak, ej, dobra, czyli nie kopać pod siebie tyczy się też w nederze jednak ta zasada. Nigdy nie kopiemy pod siebie.
I nad siebie, bo nether, no wiecie.
Nad siebie? W nederze?
W netherze to też nad siebie nie wolno.
Bo lawa ci się rozleje.
Bo lawa, no właśnie.
No tak.
A w netherze lawa płynie szybciej.
Piękne. Ej, patrz, ktoś podmienił skina Ender Dragona na Axolota. Co jest? Ej, to fajnie wygląda. W sumie lepiej nawet niż smok, jak dla mnie.
Tylko niech byłby niebieski, nie?
Espelotl Elites. Ej, on ma nawet nazwę zrobioną. Okej, rozumiem. Pędziliśmy ponad 4 lata. Revamping Missile Wars. Co to jest? O kurcze, aha, czyli jakiś tryb gry, w którym po prostu biją się na TNT wybuchające. <gasps> Aha, i wysadza gościa, który na tym stoi i trzeba pewnie rozwalić ścianę. Okej, ej, fajny nawet tryb.
Ale fajny, no.
Pograłbym nawet chętnie, w miarę. A to jest do pobrania. To może jeszcze kiedyś pogram. Jestem w cave'ie bez kilofa. Jak wyjść?
No nie wiem, ja bym się kopał w górę, ale to by ci naprawdę długo zajęło.
No, też mi się tak wydaje. No taka jedna opcja. Albo się zabić, albo kopać się ręką do góry. Albo szukać drewna w kopalni.
To słaby pomysł. No chyba, żeby się znalazło tą opuszczoną kopalnię.
No właśnie o tym mówię, nie? Ale no nie wiem, w jakiej sytuacji był gościu. Generalnie pewnie spędził dużo czasu na wykopywaniu się. Ej, co jest? Patrz, jaki kostium. To jest pierwszy minecraftowy kostium, w którym chyba nawet postać kroczy realistycznie. O, okej. On ma miecz jeszcze. Ciekawe jest, czy ten pies wystraszony.
I piesek jest.
Pewnie nie wie, co się dzieje. <laughs> Co jest?
Ej, to wygląda nawet dobrze, tylko ten korpus, ten brzuch jest za duży.
No.
Zaraz. Typ się pyta, co zrobić w wypadku, kiedy nie może się zalogować na konto Microsoft, ale ja tutaj widzę jeszcze jeden problem. Co jest z jego ekranem?
Ehe. Ej, no bo mu właśnie troszkę tak jakby zepsute.
No tak trochę, trochę mocno w sumie.
To jest właśnie bedrock.
To jest właśnie bedrock.
Nie polecam.
Psuje ekrany, myślisz?
No, <laughs> no nie, do tego nie myślę, ale no skoro żeby, no tam zazwyczaj wymagane jest konto Microsoft, żeby mieć skina chociaż.
No ta, ale tutaj chodzi o ten ekran rozwalony. Albo jest brudny, nie wiem. Mam taką nadzieję, że był tylko brudny. Albo nawet nie, już wolę, żeby był rozwalony.
<laughs>
Dobra, Little Guardian Animation. Co tutaj będzie? Aha, typ jest pod wodą, stawia drzwi, żeby poddychać i nagle pojawia się on. Pojawia się on ziejący laserem. Ej, zaraz, zostałem laga w takim momencie. Aha, i to już jest koniec animacji i tak pewnie.
Ale drzwi to właśnie, drzwi to w ogóle ratunek w zwiedzaniu wody.
No, dobra, co się tutaj stanie? Okej, on chce go zabić!
Czemu?
Co jest?
Ale aksoloty są fajne.
Ej, ale on, popatrz, nie może go zabić. Ej, co jest? Podpalili go. Czy on się spali? Czemu oni chcą go zabić? Jaki oni mają problem?
<laughs> Aksoloty, one uwielbiają wodę.
No.
O,
Okej, ale widać w ogniu też przeżył.
to nie wiem.
Ja też nie wiem, co tu się stało.
Myślę, że to bug gry. Jak raz włączyłem na tym głupim bedrocku wszystkie funkcje eksperymentalne, to mi się moby w dzień nie paliły.
Okej. O nie!
<laughs> O Jezus Maria, co to ma być?
O nie! Czy to jest nowa moda? Ej, weź sobie taki walnij. No przecież u ciebie jest pewnie modny Minecraft w szkole, nie? Czy nie? Czy gracie w Robloxa?
No w sumie mamy tylko 30 osób w całej szkole, więc wiesz.
Co? Masz 30 osób w całej szkole?
No, i tylko 4 w jednej klasie.
Okej. On chyba chodzi do szkoły specjalnej, na to wychodzi.
No nie do końca.
Coś cool, co zrobiłem. Okej, to mi troszkę przypomina jakiś film. Był taki film, że latali na orbicie i byli tam bogaci i jakby mieli tam właśnie swoją cywilizację w takim kręgu. Nawet nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale jakiś gościu się chciał tam dostać, żeby chyba uleczyć swoją córkę, czy coś takiego? A nie wiem. Piszcie w komentarzach. Co to jest? Lava Excavator in Action, czyli... Zaraz, ej, czy to jest serio? Czy on serio wyciąga tą... Co?
Ja w to wątpię, ale w sumie to całkiem możliwe.
Zaraz, czy on naprawdę wyciąga tą lawę stamtąd, wytyfy?
No nie no, mógł zrobić tak, że w źródełku lawy jest jakiś ten dispenser i on, no.
No wiem, też o tym myślałem, ale nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy to działa, może.
No i według mnie działa, tylko trzeba się nieźle, nieźle nastarać.
Jestem zmęczony Bedrock Edition. Widzisz, właśnie mamy kogoś, kto się skarży.
No,
Straciłem 4-letni progres, ponieważ piasek, którego nie mogłem zniszczyć i Suffocated latał czy coś. Miałem łopatę, ale nie zniszczyłem go, bo był bug i nie mogłem niszczyć piasku. Tysiące godzin stracone przez piasek. Anakin miał rację. Anakin miał rację?
pewnie jego kolega.
Żeby przejść na ciemną stronę mocy? Czy to o to chodziło? Przepraszam? Ej, wiesz, co to jest za postać? Z czego?
No coś tam chyba kojarzę, ale nie.
No jak?
Nie pamiętam.
O nie, no w sumie faktycznie, przecież ta gra jest tak stara jak ty prawie. Flappy Bird. Przyszedłem Andy z Vibe Check, o co chodzi? Okej, ten Enderman tutaj. Trzeba mieć stalowe nerwy, by się na niego nie popatrzeć.
No bo to w O nie, on się tak kusi, żeby się spojrzeć. Ale według mnie to działa tak, że nie można po prostu mieć celownika na jego oczach.
No tak, właśnie tak to działa. Okej, zniknął.
I zniknął.
Wystraszył się, widzisz? Nie wytrzymał presji.
No.
A widziałeś tą miedź z nowej wersji?
No tak.
To popatrz, jak ona ten... Ciekawe, jak on będzie potem zielony.
Uuu.
To będzie ciekawe.
No jak się utleni, no.
No. O, ja bardzo na przykład lubię tego budowniczego, jakby zostawiam okejkę zawsze, bo popatrz, mała przestrzeń, nie? 16 na 16 chyba, albo 8 na 8 i tutaj jest fajnie pokazane, jak można, wiesz, małą przestrzeń ciekawie udekorować. Ona tutaj widzę bardzo dużo nadrabia slabami i schodkami, tworząc fajne dekoracje, no i jeszcze ta zieleń, wiadomo, dodaje troszkę kontrastu i wszystko wygląda super.
Ej, no.
Nice. Ja zostawiam łapkę w górę. Dodaję struktury do mojego Breath of the Wild World. Okej, ktoś odtwarza świat Zeldy ze Switcha. Chętnie obczaję, bo przeszedłem całą Zeldę i jestem ciekaw, czy ktoś dał radę. Dlaczego zginąłem? Moje rzeczy też wyparowały. Dobra, typ co? Bierze jajko, okej. Jak się bierze jajko? Po prostu, aha, aha, dobra.
No, to jest o wiele łatwiejszy sposób niż piston.
No tak, bo faktycznie ja pamiętam tylko, że pistonem się przesuwało, ale to też ma sens. Dobra, i typ co? I typ, ej!
Gdzie on się podział właśnie?
Zrespił się w łóżku, ale bez itemów. Tylko jak dla mnie to wyglądało, jakby było jakieś cięcie w montażu, bo on wskoczył, nie było żadnego ładowania świata, ani nic po prostu. Tak wiesz, przeskoczył.
Ej, no. A zazwyczaj są też napisy końcowe.
No ale to chyba nie był jego pierwszy raz. Albo był, bo w sumie jajko zbierał. Nie, nie wiem, o co chodzi. Coś mi się wydaje, że ten typ tutaj kłamie.
No.
Typ zrobił swoje co? Little Firework Display. Jakby, że pokaz fajerwerek na swoje urodziny. Oho, mody. I co jest? Co on robi? Czemu on tam strzela?
Bo może tam jest jakiś przycisk, którego...
Okej.
No właśnie.
<laughs> Okay. Zrobił na urodzinki pokaz fajerwerek. Gunpowder się w końcu na coś przydał. Zwolniłem Creepera z bycia moim wewnętrznym projektantem. No faktycznie, niezbyt to wyrządził ten dom.
<laughs> No.
Okej, a to co to jest? Conway Game of Life.
Mechanizmy jakieś. A życia?
Okej, co jest?
Co?
Ja za bardzo nie wiem, co to może być, szczerze mówiąc.
No nie wiem właśnie, na czym to polega, ale...
Okej, ja też nie wiem, o co chodzi. Co to są za kształty, przepraszam?
No właśnie nie wiem, bo to jakby tak się rusza i...
To nic mi nie mówi, może to jest QR kod.
A, no tak.
Nie, to na pewno nie jest QR kod, tylko w jaja se robię. Znalazłem villagerów, którzy są głupsi niż świnie. Okej, świnia zostanie podpalona i ucieka do wody, ale villager podpalony już nie ucieknie do wody. Czy nie, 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 nie.
No nie, co za...
Oni naprawdę tego nie zaimplementowali do villagerów też? Przecież to jest głupota totalna.
<laughs>
Powiedz, co to jest?
No to mi wygląda jak domek SpongeBoba, ale...
No dobra, masz rację, no tu jest ten.
A tego...
Jakby, wiesz, nie będziemy gadać na temat, czy dobrze to wyszło. Po prostu jest.
No nie.
Wygląda, rozpoznałeś, więc jest.
Po prostu jest i tyle.
Zalogowałem się na Minecrafta i to się stało. -1 znajomy.
Aha, ja wiem. W Minecrafcie Bedrock jest zazwyczaj tak, że pokazuje, ile osób jest online.
Okej, to jakim cudem jest -1?
Jeszcze nigdy mi się tak nie stało.
Okej. O! Ciasto z Minecrafta, które wygląda nawet na jadalne. Ciekawe, czy ten smok też jest jadalny. Wygląda jak z plasteliny po prostu.
No nie wiem.
Ale pewnie jest z cukru jakiegoś plastelinowego.
No jak z cukru to bym Zjadł.
O, co to jest? Aha, tu ktoś ma takie okno w pokoju i osoba, która to zobaczyła, chciała to odwzorować w Minecrafcie. Uuu! I nawet się, ej, udało się idealnie, co jest?
O. No.
Okej, fajnie to wygląda. Chciałbym mieć takie okienko w pokoju może nawet, nie wiem.
No ja też bym chciał.
A temu co się dzieje? On ma jakieś...
I on ma bedrocka, bo widać od razu, że koordynaty, no.
Ta, no to wiadomo, ale to widać już nawet po grafice, że ma bedrocka. Ale widać, że się ewidentnie zawiesił w miejscu, co się dzieje? Ej, ja tak naprawdę, patrzę na tego Reddita, mam wrażenie, że bedrock będzie tak zabagowany jeszcze przez długie, długie lata. Patrząc na to, jak wielkie problemy ma z podstawowymi rzeczami.
A i takie coś. On gra na Xboxie.
No.
I ten, a nieważne.
No to Bedrock to bedrock.
Bedrock to bedrock i po prostu.
Dobra, typ spróbował grać na hardkorze. Blocks be like... O co chodzi? Dlaczego on sobie daje taką nazwę? Dobra, hardcore. Let's go. Zobaczmy, jak mu pójdzie. Skoro wrzucił ten film, no to zapewne podejrzewam, że długo nie będzie żył. Chyba że bardzo szybko znajdzie jakiś cursed item i w 2 minuty przejdzie Minecrafta na hardkorze.
No, taki mini speedrun hardcore.
No, speedrun na hardkorze i git.
A nie, są cięcia.
Okej, faktycznie, no, są cięcia. Czyli tutaj może się zasadniczo stać wszystko. Dobra, zebrał sobie rzeczy, poszedł do cave'u od razu.
Ja jak grałem na hardkorze, to zawsze się rozglądam.
No tak, wiadomo, podstawowa sprawa, nie? Żeby nie zginąć. Teraz zobaczmy.
Na hardkorze może was przywitać napis koniec gry zamiast zginąłeś.
<laughs> No dobra, dalej kopię, dalej żyję. Jakby nie jest źle, myślałem, że będzie o wiele gorzej, że na przykład rozpocznie grę i wpadnie od razu do lawy.
Wiem, że na pewno nie gra na 1.17. To już można rozpoznać po udach.
No chyba. Dobra, znalazł diamenty. 4 diamenty. Złoto, więcej diamentów. No generalnie typ już ma w ogóle duży level, bo zobacz, że minęła chwila, on już ma 32 level.
No może nie taka chwila, bo to on co chwilę robił cięcia.
No tak, no ale wiesz, to był chyba jeden pobyt w tym. Ej, zaraz, o co chodzi? O co chodzi?
Co on...
Co?
On sobie robi bogaty domek?
Ale aż tak? Na co mu tyle tego? Okej. Poszedł chyba po więcej surowców.
Znowu.
Wykopuje obsydian. Dobra, robi portal do Netheru. Czy on tam zginie? Nie. Klejnik obsydian jeszcze sobie zrobił. Zrobił sobie tory. No nawet długą kolejkę.
To są bloki kości.
Ta, no oj, i spadło czy coś takiego.
No nie!
No dobra, no na hardkorze podejrzewam, że dużo osób ginie naprawdę z bardzo głupich przyczyn.
No hardcore tak stresuje, nie?
No.
Ma się cały czas świadomość tego, że jak się coś popełni po prostu, to się zginie i przegra się i nie zwraca się uwagi na takie drobne elementy.
Nie jestem pewien, jak ja to zrobiłem, ale co jest? Wędka załadowana zamiast spodni. Okej. Kiedy jeden to wystarczająco. Wystarczająco do czego? Do tego, żeby... O kurcze, o kurcze.
<laughs>
Trzeci creeper, już dwa wybuchły. Czyli jeszcze czwarty? O, idzie jeszcze czwarty. Okej, jeszcze czwarty wybuch. Jeszcze piąty, co jest?
O nie! Ale musiał mieć gościu pecha.
No i zauważ, że on też grał na hardkorze.
O nie!
<laughs> Oj, oj, oj.
Tylko nie to.
A to parkour z twistem? Ej, co? Aha, taka mapa jak w tych grach, że raz jest taki świat, raz jest taki świat.
A,
Ale kozak.
No.
Okej, no to dobrze nawet wygląda. Tylko jak to jest zrobione, że po prostu podmienia te... No musi podmieniać.
No nie wiem, na command blokach?
Bo się zastanawiałem, czy on podmienia to, czy go teleportuje gdzieś obok, ale raczej to podmienia. No dobra, fajne to jest. Fajne są te ramki z particlesów na pewno.
No. On ma w ogóle te kotwice odrodzenia.
No, ktoś miał naprawdę spoko pomysł, chociaż kiedyś widziałem chyba coś podobnego, mam takie wrażenie. Już nie chodzi nawet o motyw wykorzystany, bo to już wiadomo, tylko o mapę w Minecrafcie, że widziałem chyba już podobną. Ale nie jestem tego pewien. Zjadłem chleb w mniej niż sekundę. Ej, faktycznie, ej, ale on ma fajne shadery, popatrz.
Ale to było... No, ale mi się wydawało, że tam było po prostu cięcie.
Mówisz? Nie, nie ma cięcia. Nie, nie ma cięcia.
Nie, nie ma cięcia, ej, no.
Nie ma cięcia, no. No, słuchaj, no, tak to jest.
I dlatego Java jest lepszy, można szybciej jeść chlebek.
<laughs> Dlaczego cały czas moby spawnują się w moim domu?
<laughs>
Naprawdę jest to wkurzające.
Może nie...
No dobra, no ale zobaczmy, jak on to ma w ogóle pooświetlane. Oj, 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 creeper w magazynie. To nigdy nie jest fajne uczucie.
O nie! Jak mu teraz dupnie, no to jedź.
No, mi tak wybuchły już kilka razy creepery w magazynie. Zawsze było mi przykro. 100 dni na hardkorze w 100 sekund. No dobra, czyli rozumiem, że każdy dzień to jedna sekunda. Ale w ogóle, dobra, szybko idzie. Jest już naprawdę wykokszony, już idzie do endu. Rozwala smoka, więcej diamentów.
I to naprawdę ma 100 sekund?
Co?
To naprawdę ma 100 sekund?
Tak, no, 100 dni w 100 sekund. Zrobił jakąś ekspiarkę. Zrobił sobie chyba farmę villagerów, bo widzę, że tutaj były odmieniane zombiaki. Aha, dobra, tam był zombiak ukryty w farmie, więc troszeczkę poszło pewnie niefortunnie.
Oj, oj, oj.
I teraz pytanie. Czy jego gra się po prostu skończy, czy on umrze? Dobra, czy... O, to było bliskie.
O!
Dobra, ma elytrę.
Proszę Minecrafta.
No, w sumie to tak, no, ale zobaczmy, co jeszcze będzie robił. Aha, Weavera, żeby... Aha, żeby beacona zrobić, no tak. Ej, ale on sobie zrobił duży zarys zamku, no.
Ej, tak szybko znalazł te odłamki netherytu?
No, normalnie. No, widzę, że tutaj nawet ciekawie buduje. Ale co z tym netherowym zamkiem? Bo zrobił duży taki obrys tego zamku i nie widzę, żeby to było wykorzystane dalej jakkolwiek. Ale dobra, kolejny Weaver. Przecież on tam miał chyba 4 beacony? O, ale fajny texture pack.
Ej, no.
Fajnie to wygląda, patrz to drzewo jak ten...
No, tak bardziej realistycznie.
No, znaczy, to nie jest realistyczne, ale jest takie ładne, bajkowe bardzo, o. Masz jakieś Lego Minecraft?
No, coś tam chyba miałem.
Polecasz?
Polecam.
Okej, ja się nie znam. A to? March away my soldiers. Wow, wow.
Uuu.
Okej, bo on ma duży TeamSpeak.
No, właśnie wiem, jak to działa.
I...
Kaktusy rosną szybciej, niż się zdążą niszczyć.
No, to jest taki śmieszny fun fact. Moje nowe zwierzątko. Co, exp?
Ja też tak raz miałem na Bedrocku, tylko tak się zdarza, bo patrz, on gra na telefonie.
No właśnie, to jest bedrock, no.
Zawsze mi się tak zdarzało na Bedrocku po prostu, że... Nie, nie zawsze, tylko raz mi się albo dwa tak zdarzyło, że po prostu exp za mną łaził i nie chciał się do mnie wchłonąć.
Jak długo łaził za tobą?
Aż nie zginąłem.
O, no to spoko w sumie, nie? Takie zwierzątko expa. O, ktoś zrobił galaktykę w Minecrafcie.
Jezus Jak to ładnie wygląda.
Ale z czego? Ze szkła? Nie wiem, ale jest fajnie podświetlone na pewno, to tyle mogę powiedzieć w tym zakresie. I mogę wam też powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, bo to już koniec dzisiejszego odcinka, ale ostatnio wczoraj był z chłopakami film na kanale i możecie sobie wpaść, zobaczyć to z nich szybciej przez Escape Rooma, którego zrobiłem, więc polecam bardzo serdecznie, bawcie się i widzimy się już jutro.
Link macie w karcie.
Cześć!